Dzień dobry. Zauważyłem, że bardzo lubicie, jak opowiadam Wam o samochodach elektrycznych. Nie wiem dlaczego, ale spróbujmy. Spróbujmy raz jeszcze odpowiedzieć, dobrze, tym razem odpowiedzieć na pytanie. Dlaczego boimy się samochodów elektrycznych? Dlaczego samochody elektryczne wzbudzają w nas tyle emocji? Odpowiedź na to pytanie będzie trudna. Dobrze, będzie bardzo trudna z jednego prostego powodu. Samochody elektryczne to są te samochody, które, jakby na to nie patrzeć, są pewną nowością na naszym rynku, więc pomimo tego, że od ładnych kilku lat tych samochodów elektrycznych jest coraz więcej, to cały czas podchodzimy do nich z dużą rezerwą. Wielu kierowców podchodzi do nich z dużą rezerwą, no bo przecież to jest coś nowego. Coś, co sprawia, że musimy się na nowo nauczyć korzystania z samochodu. Ja wiem, nikt nie chce się uczyć czegoś nowego, zwłaszcza jeśli jestem przyzwyczajony do czegoś przez x lat, to dlaczego mam uczyć się czegoś nowego? Dlaczego? Dlatego, że to, uwaga, jest fajne. To po pierwsze. Po drugie, może dlatego, że w samochodach elektrycznych trudno jest jechać w typowo polskim stylu. Dlaczego? No bo jak jedziemy tak jak standardowym samochodem z silnikiem benzynowym albo diesla, no to elektryk, a właściwie zasięg elektryka będzie mało imponujący. Z drugiej strony, jeśli tylko nauczymy się korzystać z tego samochodu, ale chyba nie chcemy, to da się takim samochodem elektrycznym przejechać w takim normalnym, codziennym trybie miejsko-podmiejskim dokładnie tyle, ile obiecuje producent. I to nie jest żadna sztuka. Jeśli skorzystamy z zalet napędu elektrycznego, z zalet rekuperacji, jeśli nauczymy się jeździć defensywnie, przewidywać to, co się wydarzy na drodze, odpowiednio wcześniej hamować, ściągać nogę z gazu, żeby dotoczyć się do światła, a nie hamować w ostatniej chwili, to efekt może być taki, że to zużycie i ten zasięg w takiej codziennej jeździe będzie dużo większy. No dużo jak dużo. Będzie nieco większy niż obiecuje producent i faktycznie nie trzeba będzie tego samochodu ładować codziennie, bo umówmy się, ile razy w roku jeździmy w trasę? Tak standardowo 2, 3, 4. No to te 2, 3, 4 razy w ciągu roku Możemy kilka razy zatrzymać się na stacji ładowania, szybszej lub wolniejszej, i nadrobić braki, jeśli chodzi o nadrobić braki, naładować samochód. Po prostu. Druga rzecz, cena. Samochody elektryczne są drogie, ale mamy zachęty. Co prawda różnie z tymi zachętami bywa, bo słyszałem, widziałem już wiele wpisów o tym, że ktoś czuje się oszukany, bo nawet na kanale ktoś napisał, ktoś czuje się oszukany, bo kupił auto elektryczne, cały czas czeka na dopłatę i dopłaty nie dostał, mimo że te dopłaty miały być tak szybko wypłacane. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę ceny samochodów elektrycznych i wysokość dopłat, to może się okazać, że po dopłacie takie auto elektryczne porównywanej klasy będzie nieco tańsze albo będzie kosztować porównywalnie co odpowiednik spalinowy, z jedną różnicą. Osiągi tego samochodu będą zupełnie inne. Z drugiej strony w każdym samochodzie elektrycznym osiągi mamy naprawdę imponujące. No tylko korzystanie z nich bywa pewnym problemem. Dlaczego? Bo jeśli korzystamy z nich intensywnie, z tych osiągów, to zużycie energii elektrycznej będzie szybko spadać, więc szybko rosnąć, więc nie przejedziemy tyle, ile obiecuje producent. To po pierwsze. Po drugie, dlaczego boimy się samochodów elektrycznych? No bo pojawiło się mnóstwo mitów związanych z autami elektrycznymi. I łatwo nam w te mity uwierzyć. Dlaczego? Bo lubimy sensacje, bo lubimy coś, co wzbudza niepokój, bo cieszymy się z tego, że ktoś ma na przykład źle, gorzej i w ogóle no, straszne rzeczy się dzieją. Elektryki palą się na potęgę i w ogóle trudno to ugasić, ale jeśli spojrzymy na statystyki, to okaże się, że one wcale tak szybko się nie często się nie palą. W sumie to częściej palą się samochody z silnikami spalinowymi. Procentowo, bo jeśli pali się elektryk, no to każdy o tym musi napisać, bo to jest wydarzenie. Wydarzenie, akcja gaśnicza jest spektakularna, długo trwa i jest o czym pisać. Media budują to napięcie, no bo przecież dlaczego nie? Jak coś się klika, to powinniśmy o tym napisać. Tylko wcale nie jest tak źle, no bo gdyby tak było, to umówmy się, tych samochodów w Polsce już jeździ, codziennie paliłby się przynajmniej jeden albo dwa. Oczywiście, jak coś się stanie z akumulatorem, to nie chciałbym być obok tego samochodu. Z drugiej strony, jeśli spojrzymy na nasz rynek i zobaczymy, jakie samochody elektryczne jeżdżą, ok, jest mnóstwo nowych samochodów i z nimi raczej nie powinno być problemu, ale jest też mnóstwo samochodów takich, które trafiają do Polski, trafiają na nasz rynek. Po grubych dzwonach, grubych naprawach efekt, no nikt nie naprawia tego tak, żeby było dobrze. Naprawiamy tak, żeby było tanio i żeby na tym samochodzie zarobić.
Tylko i wyłącznie tanio, szybko. Efekt, no czegoś ktoś może nie dopilnować albo może nie wymienić, bo koszty będą za wysokie. I z tymi elektrykami jest pewien problem, tak? Bo ja za każdym razem, jak siadam w elektryka, to nachodzi mnie chęć do tego, żeby sobie czegoś poszukać. Bo w takiej codziennej jeździe miejsko-podmiejskiej naprawdę nie ma niczego lepszego. I nie, on mnie nie ogranicza w żaden sposób. Wracam do domu, jak potrzebuję, podłączam się do ładowarki, znaczy do ładowarki, przepraszam, podłączam się do gniazdka. Mam to szczęście, że mogę podłączyć się do gniazdka trójfazowego i ładować w garażu samochód z mocą 11 kW, więc nie trwa to tak długo. Ale kiedyś też robiłem eksperyment. Codziennie wracając do domu wieczorem podłączałem po prostu samochód do ładowania, do zwykłego gniazdka, żeby było ciekawiej. I ze zwykłego gniazdka przy tych 2 kilowatogodzinach, kilowatach, które szły z tego gniazdka, tak czy inaczej w ciągu 10 godzin w akumulatorze pojawiało się dokładnie tyle prądu, ile potrzebowałem na następny dzień i nie było z tym najmniejszego problemu. No tylko mamy tą obawę, no przecież, no jeśli będę musiał ładować, to gdzie, po co i dlaczego. Infrastruktura się rozwija, tych ładowarek jest naprawdę coraz więcej. Są szybsze, wolniejsze, tańsze, droższe. Wszystko zależy od tego, co chcemy, jak chcemy. Przyjęło się, i tak jest na całym świecie, że za przywilej szybkiego ładowania samochodu, czyli korzystania z mocnych ładowarek, trzeba dopłacać. Czyli płacić więcej za prąd, tylko i wyłącznie. Ale to jest przywilej, bo możemy skorzystać z ładowarki wolniejszej. Na co dzień nie ma to specjalnego znaczenia, bo na co dzień możemy naprawdę korzystać z ładowarek takich standardowych, z szybkich na dobrą sprawę powinniśmy korzystać tylko i wyłącznie w trasie. No mam problem, tak? Bo elektryki cały czas wzbudzają mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo emocji. Z drugiej strony wiele tych emocji jest spowodowanych przez, nie powiem fanów, tylko psychofanów samochodów elektrycznych. To jest chyba najgorszy kierowca samochodu elektrycznego, który próbuje przekonać innych, że tylko taki wybór jest słuszny. Nie. Każdy wybiera to, co chce i fajnie, że możemy jeszcze cały czas wybierać, decydować o tym, czy chcemy mieć elektryka, czy auto spalinowe.
I to zmuszanie, przymuszanie i tłumaczenie tym, którzy nie chcą jeździć samochodem elektrycznym, nie czują się jeszcze na siłach, nie stać ich, powodów jest wiele, tak? Albo stać i nie chcą, po prostu. Bo kochają motoryzację, bo chcą mieć V8 pod maską albo cokolwiek innego, mocną benzynę, mocnego diesla. To jeśli śledzicie różne dziwne fanpage, fora na Facebooku, to możecie się zorientować, że jeśli chodzi o właśnie takie dogryzanie kierowcom, dogryzanie użytkownikom innych samochodów, a właściwie innych rodzajów napędów, no to miłośnicy zarówno samochodów, miłośnicy samochodów elektrycznych, psychofani, nie miłośnicy, psychofani samochodów elektrycznych, tych, którzy mówią, że pasuje im auto spalinowe, odsądzają od wszystkiego, od czci i wiary, mówią, że to dzbany, głupki i tak dalej. Dlaczego? No bo przecież skoro ja jeżdżę samochodem elektrycznym, to wszyscy powinni jeździć samochodami elektrycznymi. Taka jest przyszłość motoryzacji. Tak, pewnie taka jest przyszłość motoryzacji. Ale pozwólmy na to, żeby to była ewolucja, nie rewolucja, to po pierwsze. Po drugie, żeby... No właśnie, bo jest najciekawsze właśnie, że więcej złego niż dobrego, jeśli chodzi o propagowanie elektromobilności, robią właśnie ci psychofani. Określenia na samochód spalinowy sadzomiot są popularne w niektórych kręgach. No tylko czy to coś daje? Poza obrażaniem tych, którzy jeżdżą czymś innym, bo ich nie stać, bo nie chcą. Nie tędy droga. Zwłaszcza, że prędzej czy później, tak czy inaczej, wszyscy przesiądziemy się na samochody elektryczne. Może nie będzie tak szybko, jak wszyscy zakładali, ale fajnie wiedzieć, jak one działają, to po pierwsze. Fajnie wiedzieć, jak z nich korzystać optymalnie, tak żeby jak najefektywniej wykorzystać energię zgromadzoną w akumulatorach. Ale uwaga, żeby to wiedzieć, to potrzebna jest bardzo przemyślana edukacja. Kampanie reklamowe, pokazywanie, jaki ten samochód jest genialny, cuda na kiju, to do ludzi nie trafia. Tutaj musi być bardzo przemyślana od początku do końca, pokazująca zalety, ale również wady tych rozwiązań. Bo umówmy się, nie ma rozwiązań idealnych. I z elektrykami cały czas będzie problem, bo cały czas mamy fanów samochodów spalinowych, cały czas mamy fanów motoryzacji, którzy różnie podchodzą do elektromobilności. Z drugiej strony Ostatnio, coraz częściej na track dayach, pojawiają się samochody elektryczne. I to jest ciekawe. Ktoś kupił samochód elektryczny, przyjeżdża na track day pobawić się razem z tymi, co przyjeżdżają z samochodami spalinowymi. I tam jakoś jedni z drugimi się nie kłócą, nie przekomarzają, jeżdżą tempem porównywalnym. Może czasem trochę szybciej na prostej, trochę wolniej na zakręcie, no bo jednak na zakrętach samochody spalinowe muszą przenieść, a właściwie opony w samochodach elektrycznych muszą utrzymać całą masę, która nie jest najmniejsza. Ale tak to jest, no więc to jest problem. No, mam problem z tymi elektrykami. Znaczy ja nie mam problemu z elektrykami, bo jak siadam do elektryka, to uwielbiam jazdę samochodem elektrycznym i nie ukrywam tego, nigdy nie ukrywałem. Jeździ się nim przyjemnie i ja nie muszę nikogo przekonywać do tego, że oj, jeżdżę samochodem elektrycznym, to teraz wszyscy muszą jeździć elektrykami. Nie tędy droga. Lubię doświadczać nowych rzeczy i te nowe rzeczy mogą się podobać. Mają swoje wady. Ja uważam, że w takiej codziennej jeździe miejsko-podmiejskiem cały czas, od ładnych kilku lat, nie ma niczego lepszego od samochodu elektrycznego. Jest genialny. Ładuję w garażu, jeżdżę, zapominam o tankowaniu. Jest przyjemnie, cicho. Jak stoję gdzieś i na kogoś czekam, jest gorąco na zewnątrz, ja w środku mogę mieć chłodno i nikomu nie przeszkadza to, że samochód stoi z uruchomionym silnikiem. Dlaczego? Bo on sobie może stać i chłodzić wnętrze. To po pierwsze. Po drugie, przyjemność jazdy takim samochodem jest naprawdę porównywalna. Tak, porównywalna z naprawdę mocnymi samochodami z silnikami spalinowymi. Nawet jeśli tak jak w przypadku tego egzemplarza, właściwie tego modelu, mam raptem do dyspozycji 150 koni mechanicznych, to te 150 koni mechanicznych naprawdę bardzo sprawnie napędza ten samochód. Gdyby tu było 120, też by ten samochód mi się podobał. Siedzę w Renault 4. Tylko różnica jest taka, że ja lubię jazdę samochodami elektrycznymi, może dlatego, że lubię jazdę defensywną, lubię jechać przewidując to, co zrobią inni, przewiduję to, co się może wydarzyć, rozsądnie korzystam z prędkości, czyli jadę zgodnie z ograniczeniami. Efekt?
Przyjemna, tania jazda. Gdybym jechał zero-jedynkowo, no to nie miałbym średniego zużycia na poziomie 11,8, tylko pewnie zbliżyłbym się pod 20 kWh na 100 km i to już byłoby słabe. Więc nie bójcie się samochodów elektrycznych. Spróbujcie, poliżcie, pomacajcie, przejdźcie się do salonu, przejedźcie się kawałek, zobaczcie, jak jest przyjemnie w takim samochodzie. Jak fajnie można jeździć na co dzień. I ja nikogo nie zmuszam, żeby nie było. Zmuszają ci, co nie chcą, żeby było więcej samochodów na rynku, samochodów elektrycznych na drogach. Ja nie zmuszam, tylko zachęcam do dokonywania słusznych wyborów. Jeśli komuś pasuje diesel, niech jeździ dieslem. Jeśli komuś pasuje benzyna, niech jeździ benzyną. Jeśli komuś pasuje hybryda, niech jeździ hybrydą. Ale jeśli ktoś na co dzień jeździ głównie po mieście i 2-3 razy w roku jedzie w trasę, no to tej trasie tym elektrykiem tak czy inaczej specjalnie się nie umęczy. Tak, trzeba będzie parę razy się trzymać i auto naładować. Ale na co dzień będzie po prostu szczęśliwym człowiekiem, który potrafi odpocząć w samochodzie. Tylko trzeba przestawić się w głowie. Trzeba przestawić się w głowie z techniką jazdy, z tym wszystkim, z czym wielu kierowców ma problem.